Czołgach tak widziałem, że całkiem nieźle dokazują.
Dobra, M dwa sześć dwa leci na mnie. Jak bardzo mogę mieć przerąbane? Bardzo. Tym bardziej, że ma przewagę wysokości, mije mnie.
No, podział mi się, czyli zakładam, że gdzieś nawrócił. Nie widzę go w chmurach, mógł się zawinąć.
Dawaj, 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 dawaj. O. Jest dobrze.
Dobra, trzeba jakieś punkty w takim razie. Chyba już nie dają mi wyboru w zasadzie. Tu zostały im dwa tych y, samoloty. Y. Dwa, trzy, cztery. No dobra, mnie to się nie liczy jako samolot. Ja jestem tylko tłem.
Dobra, mamy go. Nie wiem ile razy, jak możecie, to policzcie, ile razy ja się z nim wykręciłem, nie?
Aha, ty, ty ten Chi-, Chińczyk zniknął.